No i mamy kolejny piękny dzień. Cokolwiek deszczowy. Jadę nad jeziorko, tutaj nasze rudnickie w Grudziądzu. Pomysł jest taki, żeby ubrać się w wodery, wziąć wykrywacz i połazić w wodzie. Chyba pierwszy raz w tym roku. A jak? Trochę chrypka mnie dopadła. No nic, spróbujemy poszukać tych złotych łańcuszków, co to leżą w wodzie, panie. A tu się coś zesrał Audi komuś. Ktoś się zaparkował. No takie życie. Awaria, panie. Mały koreczek się zrobił z tej okazji. I tak bywa. Jakaś kobiecina siedzi sfrustrowana, wkurzona, zmartwiona. No nie zazdroszczę. Ludzie do pracy jadą, bo to, panie, 7 godzina dochodzi. Jest dokładnie 6:57. Zerknijcie. Dobra. A tu deszcz nie ustępuje. Nie wiem, co to wyjdzie z tego. Czy to się uda, czy to się nie uda. Zestaw obowiązkowy gotowy. Sakwa, sito, wykrywacz, wodery. Jest lekka mrzawka, oby się to nie zmieniło, bo w tym momencie mi to nie przeszkadza. Dobra, ubieram się w wodery i lecę do wody. Pogoda taka ma swoją zaletę taką, że nikomu nie przeszkadzam i mi nikt nie przeszkadza. Jest fajnie, jest ciepło, przyjemnie, wiaterek. Tam zobaczcie, dwa łabędzie między gąskami. No nic. Lecimy do wody. Ale ciepła woda. <laughs> Wygłupiam się oczywiście, nie wiem, czy jest ciepła, czy zimna, bo jestem w woderach. Dobra. Odpalaj pan. Pierwszy sygnał to kapsel oczywiście. Ja tu któregoś dnia będę musiał przyjść z magistrem i te dno sobie wyczyścić. Kurczę, chciałem zrobić ten challenge z tymi kapslami, ale nie mam pomysłu, gdzie je chować, bo mam całą piwnicę zawaloną. A uwierzcie mi, że tych kapsli będą grube tysiące. Sygnał gówniany, bo chodzę bez dyskryminacji, a więc i kolczyk jest taki, wiecie, szajs metalowy. No ale jest, pierwsza znajda. A łabądki się tam toaletkę sobie robią poranną. Deszcz pada coraz mocniej. Łabądki sobie odpływają, a ja dalej tutaj dziubię, moknę. Ale bawię się świetnie. Mam dużo sygnałów takich, wiecie, na szajs metal, bo chodzę bez dyskryminacji i wiem, że to nie jest najlepszy pomysł. Ale próbuję znaleźć złoty łańcuszek, którego nie znajdę, włączając dyskryminację. Taka to robota. Co tu, kurczę, łazić, jak nikt nic nie nagubił.
Na razie kapsel tylko wyszedł i kolczyk. Żaden urobek. Jednak bez dyskryminacji naprawdę kopię tu non-stop, non-stop i non-stop, nie wykupując nic ciekawego. Widzicie, jakbym mokrą piankę ubrał, to by mi deszcz nie przeszkadzał. Ale niestety nie zabrałem jej. Jakiś taki szarpany sygnał. Znając życie, będzie to kapsel. Tamten sygnał to był kapsel. Tych kapsli dzisiaj za dużo nie zbiorę, bo mam maleńką sakwę ze sobą. Nie chciałem zamoczyć tej, wiecie. No nie lubię odpuszczać, jak wiecie, ale chyba odpuszczę. Zobaczcie, same takie gówno. Jedyne złotko, jakie wychodzi, to w takiej postaci. Pół godziny łażę bez celu praktycznie. Coś mi się wydaje, że start tego sezonu to był falstart. Pomarudziłem i w nagrodę mam sygnał 21, a więc na 10 groszy. No jest, na pocieszenie. Dyszka, 10 gry. Wow, szaleństwo. Okej, będzie tego. Pokonany przez wodę, w każdej postaci, i to w jeziorze, i to z nieba. Uciekam do domu, bogatszy o 10 groszy. Jakiś gówniany kolczyk. Tak bywa. Ale są zgnojone. Wow. Wszystko mokre, koszulka mokra, czapka mokra. Kastry puste. Czekają na magistra. Magistra se leży. Niech leży. Idzie i na niego kolej. Ściul pan te wodery do jasnej cholery. Wszystko mokre. O, panie. Dobra. Lecę zrobić zakupy. 7:53, no prawie godzinę zmarnowanego życia. Mamy kolejny piękny dzień, 24 maja, 5:25, a ja już zrobiłem jeden placyk, mam złoty 70 i lecę. Lecę, bo chcę. Dorzucam 2,40, mam więc 4,10, to jakiś ołów, jakieś blaszki, takie rzeczy. I za to kocham place zabaw, zobaczcie, 5, 7 i tu jeszcze jest jedna piątka. 12 zł dokładam. <laughs> To już mam ile? 16 z groszami. Z minuty na minutę się zmienia utarg. Pęka 17 zł z groszami. I jest jakiś kolejny sygnał. Mocno skacze. Obstawiam, że będą to żółte grosze. No nie, nie będą to żółte grosze. Teraz wiem, dlaczego mocno skakał, bo to jest kapsel. Taki brzydki kapsel. Dorzucam kolejne groszaki, ale zatrzymałem się na chwilę, bo mam ładny sygnał. Taki, wiecie, Chociaż nie, teraz już się nie wydaje taki ładny. Ale jest. Liczyłem na to, że to będzie 5 zł, ale niestety się przeliczyłem. Jest dużo takich skaczących sygnałów, więc trudno stwierdzić, ale 10 groszy powinno być. No i jest. O, już widzę rant jakiejś monetki. 20 groszy. Bo wiecie, jak są obok siebie monety z szajs metalu i te zwykłe, to wtedy te sygnały są takie nijakie. Rozlazłe. Bardzo trudno stwierdzić. Między innymi jeszcze kapsle. Bo kapsel od szajs metalowej monety naprawdę jest trudno odróżnić. Skaczący sygnał od 20 do 24. Co to będzie do cholery? 50 groszy. No i gitarra. Tu mamy już jakieś 18 ziko na ten moment. Sygnał 35, 36. To będą żółte grosze zapewne. No i mamy 5 groszy. I tak to się odbywa. Sygnał 28 na zrywkę, ale tak, jest zrywka. No i tak w kółko. Ale by to byli jaja, panie. Sygnał na 5 zł. 31, 32. Dawaj, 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 dawaj. Jo, 5 zł. 1 grosz, niestety. Jest punkt szósta. Ja mam jakieś 18 ziko, trochę śmieci, brudną łapę i uciekam dalej. Dobra, zmieniamy zestaw narzędziowy. Jest wiadro. Jest tutaj trójnóg do kamerki. No jest magister. Bierzemy dzisiaj magistra. Opa! I idziemy do naszej ławeczki w celu posprzątania kapsli. Tak jak mi ktoś podpowiedział z widzów. Także co, zaczynamy nasz bój kapslowy. Boję się tego, bo pewnie będą tego miliardy. Ale sam jestem ciekaw, ile przez miesiąc uda nam się wyciągnąć kapsli. Także liczenia przed nami co niemiara. Okej, idziemy w stronę ławeczki, ciągnąc już magistra. Także po drodze się trochę też pewnie przyklei. Niezła historia. Ja wiem, że to nie na moje i nie na wasze nerwy, ale co poradzić. Tak sobie to wymyśliłem i teraz muszę się podjąć tego wyzwania. Łatwo nie będzie, zapewne. Tu zapowiadają na dzisiaj burze, deszcze i nie wiadomo co jeszcze, ale damy radę. Czasu mamy dużo, nigdzie nam się nie spieszy i to mnie bardzo cieszy. Dobra. O, zaraz. Żebyś się nie przeliczył zaraz. Okej. Dobra. Droga tutaj dała nam już parę kapsli. Będziemy się bawić w odrywanie i wrzucanie.
No, panie magister, pokaż pan, co pan potrafisz. Trochę pracy przed nami będzie. Ale to chrzęści wszystko. I co, ja mam to wszystko liczyć, tak? Ja pierdzielę, ja chyba oszalałem. Sami se licz to. <laughs> Nie no, będę liczył. Dobra, powiedzmy, że zacząłem o 6:20. Na razie w wiadrze mam 85 kapsli, a więc całkiem niezły początek. Ale wiem, że to jest ułamek tego, co tutaj leży. Obstawiam, że 1000 kapsli dzisiaj pęknie. I to na spokojnie. Jak wy myślicie? Dużo jest korków plastikowych, kapsli od wódki aluminiowych, zrywek. Tym się zajmę później. Są też monetki się trafiają, także parę groszy też doskrobiemy. Ok. Czyli mamy 85 i liczymy dalej. I już mamy 157 kapsli. A ja ledwo zaczął, panie. Dobra. A z czego tutaj jest? No, żmudna robota dla ludzi o mocnych nerwach. Dla ludzi, którzy mają naprawdę dużą dawkę cierpliwości w sobie. Ja myślę, że zaliczam się do takich ludzi. Dlatego podjąłem się takiego dziwacznego wyzwania. Po co to robię? Sam nie wiem. Nie wszystko trzeba wiedzieć, nie wszystko musi mieć sens. Tak uważam. Opa. Tak czy siak jest spoko. Opa. Dobra, trzecia dostawa. O, i to lubię, zobaczcie, jest złotówka z szajs metalu, przykleiła się. Nie jest tak łatwo ją oderwać. No i fajno. Szkoda, że piątki i dwójki nie są z szajs metalu. A ja tu liczę, na razie mam 180. Przeskakujemy na 290 kapsli i czeszemy dalej. Taka to robota. Zamiatam sobie podłogę w izbie. I kolejna dawka do pieca. No myślę, że przeszacowałem moje tam, wiecie. Nie będzie 1000 na pewno. Mamy na razie 290. Zaraz zobaczymy, ile będzie po przeliczeniu tego. No to mamy 350 i dorzucamy kolejną porcję. Zauważcie, dużo też baterii się trafia. Ja tu sobie liczę, a tu mi się burza robi. 408, 409, 411, 412, 415, 7, 430 jak do tej pory. A jest godzina 6:42. W 20 minut.
I kolejna porcja wsadowa. Mamy 495 na tę chwilę. Powiem wam, że liczenia jest tyle, że się odechciewa. I wiadomo, że tutaj jest tylko tyle, na tej ławeczce. Później będzie już ciężko tyle zdobyć. Wiecie, o co chodzi, zdajcie sobie sprawę. No ale jak na pierwszy dzień to obiecujące, nie? 498, 499 i 500. Już mamy 500. Mamy 550 na tę chwilę, ale co oni mają z tymi bateriami? Ile tego tu gówna leży? Ja nie wiem, o co chodzi. Jakieś energetyki na baterię. Doliczyłem do 620 i lecimy dalej z tematem. Tak, wiem, jest to nudne. Ja też już mam dosyć. Wybiła już siódma, jestem tu od 40 minut, mam 660 kapsli i zaczynam liczyć kolejny wsad. Ja pierdzielę. Naliczone już 700 i zobaczcie, 50 groszy, współczesne 6 metal. Trochę się kasy też uzbierało. Zgrzałem się jak świnia, mam 715 kapsli i kolejna dawka. Ja pierdzielę. A to już 7:10. Szybko idzie, nie? Pobiegałem sobie tutaj wokół, zobaczcie, cały ten teren koło ławeczki zrobiony. Na tę chwilę mam 770 kapsli i będziemy liczyli kolejne. Ależ tego piachu tu się nazbierało. Trochę jeszcze tutaj ze ściółki zebrałem, zobaczcie, jak przyjemnie, zero piachu. Na tę chwilę mam 825, idę to doliczyć i kończę, bo mi się już nie chce. No i dobra, w wiadrze jest 843 kapsle, a więc zaokrąglamy do 840. O, nic tu nie waży. Jest godzina 7:20 dochodzi, a więc praktycznie w godzinę wyciągnąłem 840 kapsli. Wynik zacny, nie sądzę, aby się kiedykolwiek powtórzył w innym miejscu. Do tego dorzucam jakieś złoty 90 w bilonie. Co po dodaniu do tego, co zrobiłem na placach zabaw, to już mam jakieś dwie dyszki. No i oprócz tego kupę takich pomniejszych śmieci, baterie, kapsle plastikowe, odwódki i tak dalej. Dobre w tym wszystkim jest to, że zobaczcie, nie użyczysz tu ani jednego kapsla, za to gwarantuję. <laughs> Ja pierdzielę. Egzotyczny widok. Wpadnę tu za jakiś miesiąc, pod koniec mojej akcji. Zobaczymy, ile znów dorzucimy. Także zacznę teraz notować sobie to, założę taką tam karteczkę. Będzie data, ilość i będziemy to sumować. Tak przez cały miesiąc. Sam jestem ciekaw, ile tego wyjdzie. Dobra, sypiemy nasz urobek do kastry. W kastrze nie wygląda już to tak imponująco, ledwo dno zakrywa. Ale ma się to wyczucie, co? Zobaczcie, ledwo skończyłem, wsiadłem do auta i zaczyna padać deszcz. Bardzo mi się podoba taki scenariusz. Super. A ja uciekam teraz na zakupy i do domku.
No i przywitajmy kolejny przepiękny dzień. Ładna pogoda. To będzie dzień drugi wyzwania kapslowego. Ja będę chodził z Legendem po plaży. Czarek weźmie magistra i będzie chodził z magistrem. Oczywiście miejcie świadomość, że nie wejdzie 840 kapsli jak ostatnio. Jeśli stuwa wpadnie, to będzie dobrze. Tak myślę. No nic, spójrzmy, jak to będzie. Państwu będziemy musieli już podziękować. Zobaczcie, ile tu gęsi jest. Nasrają na tą plażę i faktycznie to będzie sama przyjemność leżeć na takiej plaży. Także do widzenia się z Państwem. Do widzenia. No, raz, dwa, trzy. Nie sramy na plaży, tak? Pogoda jest zacna od samego rana, no już nawalone. Te kupska, ja pierdzielę. I weź teraz tu pan ręcznik rozłóż. Heh. Masakra. A co to za piękny sygnał? 38, czyżby 2 złote na dzień dobry? To by było piękne, dzień dobry. Nie, to ta blaszka dawała sygnał. Heh. Się nabrałem. Nie ma tak dobrze. Zrywka. Tam Czaro w drugim planie chodzi z magistrem. Nie będę go pokazywał, bo on sobie tego nie życzy. No i ma rację. Na razie same zrywki wychodzą. Kolejny sygnał na zrywkę. 27, 28. No tak. Tyle tego dobrego. Jestem tu przy ptasim bufecie i zobaczcie, mam sygnał. Od 36 do 39. Fajnie jakby była to piątka. No nie, jest dwójka. Też piknie. Ale to jeszcze jeden sygnał chyba miałem. Nie, to był tylko ten jeden. No dobra. Także już dwójeczka przytulena. To jakiś taki szarpany sygnał albo na szajs metalową monetę, albo na kapsel. No, jest kapsel. Pierwszy dzisiaj. Także liczy się. Do kapsli to jest tylko magister dobry. Tam wykrywaczem to wiecie, to jest tam żubunna robota. Dobra, idę przejąć magistra i szybciutko nadrobimy ilość kapsli. No i dobra, zrobiliśmy dwie ławeczki, mamy trzy kapsle i teraz policzymy te, które tutaj się przykleiły. No dobra, mam do tej pory 18 kapsli. Jestem tu w miejscu, gdzie ich powinno dojść nieco więcej. Takie tam biesiadne miejsce. Już słychać, jak się przyklejają kapselki. Słyszycie to? Jak klikają.
Super, o, nawet jakaś łyżka czy inny widelec. Patrzcie, jest widelec. I kolejna dawka kapsli. O, są drobniaki, monety. Wow. 5 groszy tu widzę, po jednym groszu. Dobra, odrywamy urobek. Mogłem wziąć wiadro, ale nie wziąłem. Dobra, patrzcie, jakaś kratka od grilla. Powiedzmy, że mamy 30 do tej kapsli i liczymy kolejną dawkę. Też monetki widzę. O, tak sobie łażę. To koreczek jakiś wpadnie, to jakaś zrywka wpadnie. To się przyklei jakiś kapsel. Dzisiaj traktuję, słuchajcie, wyjście jako takie uprzątnięcie sobie plaży przed sezonem, który dopiero się tak naprawdę zacznie. Wtedy będzie mniej tych śmieci, a więcej kolorowych sygnałów. Tak sobie to wyobrażam. Być może się mylę. Tak gadam do was i wiecie, ciągnę tego magistra za sobą. O, widzę też kolejny kapsel. Także no na pewno nie będzie 840 jak ostatnio, bo o wiele mniej, ale zawsze coś. Na tę chwilę mam 60 kapsli naliczone. O, tu jeszcze są jakieś zdobycze. Opa. No na kapsle to zawsze można liczyć. To jest jedyne, co nie zawodzi, jak wiecie. Kolejna monetka, tym razem 10 groszy, a nawet chyba 20. I kolejna porcja. Mamy na tę chwilę 60, liczymy dalej. No, 76 kapsli i tutaj mamy 27 groszy dodatkowo. Dobra, kolejna dawka, liczymy i spadamy stąd na inną miejscówkę. No i dobra, z wykrywaczem nie chodziłem prawie wcale, te 2 złote przytuliłem, głównie Magister, 84 kapsle z tej jednej plaży, także widzicie równo 10% tego co spod ławki. I lecimy dalej. No i po drodze do samochodu jeszcze się przykleiło nieco kapselków. To policzymy już na kolejnej miejscówce. Ostatnio tak dobrze mi poszło przy tej ławeczce, że jestem w tym samym rejonie na osiedlu Rządz i zobaczcie, czy tam Strzemięcin, czy Rządz, jeden pies. I mamy na tę chwilę 92 kapsle i liczymy dalej. No i znów mnie przywiało do ławeczki, zobaczcie, tylko zaszedłem od innej strony i już kolejna porcja. Jakieś monety też widzę. Na tę chwilę, słuchajcie, mam 115 kapsli i liczymy dalej. Robię teraz inny rejon tej ławeczki od drugiej strony i mam na tę chwilę 145 kapsli. Teraz policzymy tą dostawę. O papa. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie jest zagłębie kapslowe. Na tę chwilę mamy 195 kapsli, ale tu się za chwilę to zmieni i to drastycznie. To jest miejsce, gdzie ludzie wychodzą z psami i tak dalej.
Z tego co wiem, to lubią tutaj pobiesiadować. No i kolejna dostawa. Nie jest tego tak dużo, jakbym chciał. Na tę chwilę mam 222 kapsle i co chwilę się przyklejają nowe. Patrzcie, słychać, nie? Super. No, to jest Eldorado kapslowe. No nie powtórzę wyniku z ławeczki, ale też będzie zacnie. Patrzcie, jak to się przykleja. Jeden za drugim. Tu sobie chłopaki siadają, mają ładny widok z góry i w tych romantycznych okolicznościach przyrody spożywają piwo. Dobra. 222 plus doliczamy to. No i następny, kolejny piękny, wielki wsad. Liczymy. Dobra, mamy już 300, ale zobaczcie, jest miejsce, gdzie same po prostu się przyklejają. No to chodź, trzymaj. Teraz Czaro chodzi z magistrem, a ja chodzę i na oko zbieram. Mamy przeszło 300. Zaraz doliczymy resztę. No i to mi się podoba, zobaczcie. Takie trybuny. Kolejna dawka. Dobra, mamy 356 kapsli. Jeszcze tu się chwilę pokręcimy i wracamy. Ależ to jest proste, zobaczcie, idziesz i się przykleja jeden za drugim. Tylko słychać, jak klika. Także mamy 356 już naliczone. A ile jeszcze tego tu leży? Także myślę, że 400 to lekko pękło. No, już pękły pewnie dzisiaj. Ależ to jest Eldorado kapslowe. Także jak ktoś zbiera kapsle, to się odzywać, jakich brakuje, bo pośród tych tysięcy kapsli na pewno coś tam dla Was znajdę. Jest też monetka, 5 groszy. O, tu jeszcze trochę tego gówna leży. Doliczymy tą porcję i wracamy w drodze powrotnej. Jeszcze się na pewno parę przyklei. Dobra, powiedzmy, że mamy 470 kapsli, bo ja zawsze w dół zaokrąglam, żeby się łatwiej liczyło. I dorzucamy tutaj do naszego urobku zbiorczego. Ależ tutaj mamy tego towaru. Na pchlitarki jeszcze jakieś rzeczy. Patrz, taki stół warsztatowy składany. Dobra. Nie.